Witam wszystkich po raz kolejny w ramach programu Ambasador Innowacji. Dziś będziemy testować najnowszy trymer firmy Philips z serii siedem tysięcy. Trymer, który posiada system zasysania ściętego zarostu. Żeby jak najbardziej obiektywnie ocenić pracę i skuteczność tego nowego trymera, część twarzy ogolę właśnie nowym trymerem z systemem zasysania zarostu, a drugą część twarzy tradycyjnym trymerem z laserową prowadnicą bez takiego systemu. Trymer ustawiony na pięć milimetrów skutecznie przycina zarost. No a na umywalce no nie widać większych śladów, chociaż coś tam zostaje, ale nie jest to tak duża ilość do sprzątania jak w przypadku tradycyjnego trymera z takim, bez takiego systemu zasysania. Druga część twarzy i tradycyjny trymer bez systemu zasysania. Jak widać, też goli równie skutecznie, ale na umywalce o! Widok tradycyjny dla większości mężczyzn golących się trymerem, który niestety potem trzeba usuwać. Po zakończonej stylizacji wystarczy usunąć końcówkę, wyczyścić komorę z zassanym zarostem i pod bieżącą wodę, wodą umyć ostrze. Można ewentualnie jeszcze użyć precyzyjnego trymera do przycinania końcówek. Najnowszy trymer do brody Philips z serii siedem tysięcy posiada e, nowoczesny system do zasysania e, ściętego zarostu. Może nie jest w pełni funkcjonalny, bo pozostawia po sobie jakieś ślady na umywalce, ale jest na pewno o wiele bardziej skuteczniejszy, jeśli chodzi o czystość, niż tradycyjny trymer e, do zarostu. E, posiada on także wytrzymałą, szybko ładującą się baterię, dobrze leży w ręce. Jest to na pewno produkt godny polecenia.